Witajcie, drodzy widzowie, witajcie na moim kanale, znów jestem z wami ze wspaniałymi i przyciągającymi wzrok wiadomościami. Aktor Engin Akyürek rozpoczął nowy romans z Tubą Büyüküstün. Tuba Büyüküstün, jedna ze znanych par, która wyznała miłość w mediach społecznościowych, po raz pierwszy opowiedziała o swoim związku. Oto szczegóły. Engin Akyürek stracił serce dla innej aktorki, pięknej Tugby Büyüküstün. Okazało się, że para, która niedawno uczestniczyła w obchodach piątej rocznicy powstania Emin Garden, poznała się tam i ich przyjaźń, która się rozpoczęła, przerodziła się w miłość. Para spotkała się ze swoimi przyjaciółmi aktorami i ujawniła swój związek znajomym za pomocą zdjęć, które opublikowała w mediach społecznościowych. Pierwsze oświadczenie po Asku, które jak bomba trafiło do porządku obrad magazynu, wyszło od Tuba Büyüküstün. Engin Akyürek i Tuba Büyüküstün byli widziani na imprezie. Odpowiadając na pytania przedstawicieli prasy, Tuba Büyüküstün powiedziała: wszystko idzie bardzo dobrze, jeśli chodzi o wiadomości randkowe, jesteśmy szczęśliwi. Tuba Büyüküstün opowiedziała także o swojej przyjaźni z Gizemem Karakaya. Tuba Büyüküstün tak powiedziała o swojej bliskiej przyjaciółce Karacze. Karaka jest naszym pięknym przyjacielem i łączy nas wspaniała przyjaźń. W takich chwilach wspieramy się, nie ma między nami kłótni, dlatego nasza przyjaźń trwa długo. Zawsze będziemy dzielić się z Tobą szczegółowymi informacjami na ten temat. Obserwuj dalej nasz kanał. Do widzenia.